Drodzy Państwo, teraz bardzo prosimy o wstrzymanie zawodów i prosimy o powstanie. Dokładnie 75 lat temu, 1 sierpnia 1944 roku o godzinie 17 wybuchło Powstanie Warszawskie. Był to największy tego typu zryw wolnościowy w historii II wojny światowej. Do walki stanęło około 50 tysięcy powstańców Armii Krajowej zorganizowanych w zgrupowania. Po 60 dniach heroicznych walk 2 października 1944 roku Komenda Główna Armii Krajowej podpisała akt kapitulacji powstania. Chwała walczącym! Dziękujemy serdecznie Państwu za oddanie hołdu powstańcom.
Nieprzypadkowo godzina 17, godzina W i fantastyczne uczczenie tych, którzy walczyli o naszą wolność, o to, żebyśmy dziś mogli spotykać się w wolnym kraju na takich zawodach, na imprezach sportowych, między innymi oczywiście rywalizować o zwycięstwo, a nie myśleć o tych fundamentalnych kwestiach przeżycia, walki o własne życie, o przyszłość swoją, narodu. To już 75 lat, drodzy Państwo.
No tak, i też co ważne, to właściwie wszędzie o tym pamiętamy. To nie tylko zawody sportowe, to wszelkie inne wydarzenia, w trakcie których dzisiaj przypominamy sobie o tej jakże ważnej dla nas rocznicy.